Jakby ktoś się zastanawiał nad Empire Beach, hotel w Hurghadzie, trzygwiazdkowy, mocne trzy gwiazdki. Tak wygląda pokój family. Są dwa łóżka, zwykłe takie większe, jedno takie mniejsze. Lodóweczka, którą trzeba było włączyć, bo była włączona z prądu. Szafa, safe, duża szafa. To nie wiem, co to jest. Łazienka. Pyk. Pyk, wiadomo, nie jest jakoś super luksusowo, nie jest jakoś super czysto, ale da się przeżyć. Pokój jest stosunkowo duży. Jest klima, nawet nie wiem, czy działa, bo nie potrzebowaliśmy jej na razie włączać. To jest taras. Nam się trafił z widokiem na restaurację, taką główną ich restaurację. No ale widać też morze. Widać? Widać. Widać morze. Tak to wygląda. Cudów nie ma, ale jak to mówią, cena czyni cuda.